Witajcie, kochani. Myślę, że te świeczki to już macie zapalone, bo o tym mówiliśmy, ale jeszcze przypomnę, że jak ktoś nie ma, to ja mam zapaloną. No i że zawsze możecie zapalić sobie taką wirtualną świeczkę, wyobrazić ją sobie, że ją zapalacie i że świeci się dla Was na czas medytacji. Jak zwykle można zapalić kadzidełko, kominki aromatyczne, kto co tam sobie woli. Nic się w życiu nie dzieje bez przyczyny i właśnie to, że teraz tutaj dzisiaj jesteście, to znak, że pora popracować z tą cząstką własnej duszy, w której siedzą nasze żale, niespełnione oczekiwania, nasz ból, żałoba, maski, za którymi próbowaliśmy się schować, kontrola, dominacja, pozorna siła. Wszystko to, czym próbowaliśmy przykryć i schować naszą traumę, ból, lęk, brak poczucia bezpieczeństwa. A to czas, by w końcu odkryć to, co sami przed sobą ukrywamy, bo to nam, kochani, szkodzi. Więc pora to wszystko oczyścić, narodzić się na nowo, jak Feniks z popiołów. Pamiętajcie, człowiek ma wolną wolę i zawsze dokonuje ostatecznego własnego wyboru. No to, kochani, zaczynamy. Ułóżcie się wygodnie, tak jak tylko chcecie. Kto chce, może mieć włączoną muzykę, która powoduje u niego odprężenie. Zamknąć oczy lub też nie, jak wolicie. I weźcie głęboki wdech i wydech. Wdychaj powietrze nosem, a wypuszczaj ustami. Poczuj, jak wchodzi w ciebie powietrze, a wraz z nim życiodajny tlen. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Skup się na oddychaniu. Błąkające się myśli dnia codziennego odfruną z czasem niczym obłoczki na niebie. Jesteś tylko ty i twój oddech. Wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Oddychaj spokojnie, równo, miarowo. Pomału rytm Twojego serca się uspokoi. Jest cisza, spokój i Ty. Wdech i wydech. Kojąca cisza, relaksacja i Ty. Pomału rozluźniasz wszystkie mięśnie swojego ciała. Pozwól im swobodnie opaść. Niech też odpoczną po trudach dnia codziennego. Nie naprężaj ich, wyluzuj. Wdech i wydech. Wsłuchaj się w siebie, w bicie swego serca. Poczuj, jak spowalnia swój rytm, a ty odzyskujesz wewnętrzny spokój. Poczuj, jak wiruje twój wewnętrzny świat. Jesteś zawieszony w próżni, a wokół ciebie tylko białe, jasne, boskie światło. Ty się w nim unosisz. Czujesz, jak włoski stają ci dęba od jego mocy? Wciągasz do siebie białe światło z każdym oddechem. Chłonie je każda komórka twojego ciała. Poczuj, jak przepływa przez ciebie. Jak przepływając, wypycha brudy z ciebie na zewnątrz, które momentalnie się w tym świetle spalają. Oczyszczasz swoje żyły i całego siebie. Poczuj, jak to wszystko wypycha z ciebie to, co się tam nagnieździło. I tak przepuszczaj przez siebie tą białą energię, aż będzie wchodzić i wychodzić biała energia. Daję Ci 2 minuty na to oczyszczanie światłem.
Pięknie. Czujesz, jak światło przepływa przez ciebie. Teraz pora oczyścić się z wszystkich bóli, żali, ran, jakie nam zadano lub jakie myśmy sami zadali, świadomie lub nieświadomie. Z wszystkiego, co w nas siedzi, by zrobić miejsce na nowe swoje ja. By zacząć z czystą kartą. Pobieraj teraz tą energię białą, białe światło do swojego serca. Czyste, białe światło. Układaj je w kulkę. Ta kulka jest najpierw malutka i leży w twoim sercu, a ty ją powiększaj, powiększaj. Dodawaj światła, by kula rosła w twoim sercu. Coraz większa i większa. Tak rosła, by napinała ściany twojego serca, przestrzeni serca. Ściskaj ją i upychaj białe światło. I upychaj. A teraz Kiedy nie ma już dla niej więcej miejsca i nie da jej się tu utrzymać, to puść ją z całej siły. Niech wybuchnie w twoim sercu. Niech rozerwie wszystkie więzy, druty, zamki, bariery, jakie sobie zrobiłeś w sobie. Niech to rozerwie, niech wybuchnie, niech to wszystko odpadnie z ciebie, szczególnie z twojego serca i przestrzeni serca. Niech rozleje się po tych zamkniętych komorach, za tymi zamkami, jak wzburzony ocean. Niech porwie te wszystkie resztki i zabierze poza ciebie. Niech zabiera i spala to, co się w tobie nagromadziło. Niech ten ocean zabiera nieszczęśliwe miłości, bóle rozstań, powrotów, żale z dzieciństwa, żale do innych, problemy z seksualnością, z relacjami międzyludzkimi, z pieniędzmi, z nałogami, z brakami, z frustracjami dnia codziennego, z osobami, które nas drażnią. To wszystko, co pozamykałeś na miliony spustów. I niech ten ocean wymiata z ciebie to wszystko. Ocean białego światła, który wybuchł w tobie. Daję ci na to 2 minutki. Oczyszczaj i wymiataj, niech woda zabiera.
Wewnętrzne oczyszczenie zrobione. Możesz się czuć zmęczony. Nic dziwnego. Ciężko jest wynieść z siebie to, co upchnęło się w głębokich zakamarkach swojej jaźni. Ale też możesz poczuć taką ulgę, że w końcu gdzieś to oddałeś, oczyściłeś. To niestety nie koniec. Zobacz. Obok ciebie stoi Archanioł Michał. Podaje ci złote nożyce. Pora oczyścić się teraz na zewnątrz. Zobacz. Miliony nici do ciebie podłączonych. Spójrz na nie. Są w różnych barwach, odcieniach, w różnej intensywności energetycznej. Zacznij odcinać od siebie tymi nożycami wszystkie te, które czujesz, że ci nie służą. Te o ciemnych, smolistych barwach, metalicznych, czerwone czy inne, które promienieją niemile dla ciebie. Odcinaj je nożycami. Nie zapomnij o kroczu, o trzecim oku, czakrze sakralnej i czakrze korony. Odcinaj. A jeśli masz z jakąś problem, poproś Archanioła Michała, by swym świetlistym mieczem je poodcinał, dodając, że taka jest twoja wola. Daję wam 2 minutki na odcinanie.
Pięknie poodcinane. Teraz zobacz, jak na niektóre miejsca Archanioł Rafael nakłada opatrunki z zielonego światła. Poczuj ich kojącą moc. Wnikają do ciebie, chłodzą miejsca. Czujesz w tych miejscach chłód, ale i lekkość i radość. Archanioł Michał podchodzi do ciebie z twojej lewej strony. Promienieje błękitnym światłem. Rozkłada skrzydła. Są ogromne i połyskują w świetle. Michał obejmuje twój lewy bok tymi skrzydłami. Jesteś w objęciach jego. Poczuj jego siłę i moc. Pewność, że zawsze ci pomoże. Przekazuje on tobie wiarę w siebie. Wchłaniaj to, wchłaniaj tą pewność siebie. Delektuj się tą opieką. Bądź jak on, niezłomny, pewny siebie. Poczuj to.
Teraz po prawej stronie podchodzi do ciebie Archanioł Rafael. Rozkłada swoje skrzydła. Bije od nich moc i zielona energia. Obejmuje ciebie nimi z prawej strony. Jego skrzydła nakładają się na skrzydła Michała. I czujesz, jak twoje ciało i duszę ogarnia moc uzdrawiania. Czujesz lekkość, zmęczenie odchodzi. Czujesz wiarę, że wszystki ból znika. Czujesz ukojenie. Teraz od przodu podchodzi do ciebie Archanioł Jofiel. Cały w żółto-złotych szatach. Rozkłada swoje złocisto-żółto, trudno do określenia kolorach skrzydła i obejmuje ciebie nimi od przodu. Nakłada swoje skrzydło na Michała skrzydło i na Rafała skrzydło. Obejmuje ciebie nimi od przodu. Czujesz, jak żółta energia zrozumienia i ufności nasyca ciebie całego. On daje ci przekaz, byś zaufał swojej intuicji, byś dostrzegał piękno w otaczającym ciebie świecie, w istotach, zwierzętach, roślinach, byś czuł i nie bał się tego. Poczuj to. Od tyłu podchodzi do ciebie Archanioł Metatron. Promienieje wszystkimi barwami, ale dominuje dzisiaj fiolet. Rozkłada swoje skrzydła, przepiękne, mieniące się, wielkie i obejmuje ciebie nimi od tyłu. Jesteś teraz w wielkim anielskim uścisku. Poczuj, jak energia Metatrona przenika ciebie, dodając ci wiary w siebie i przypominając o szanowaniu dzieła Stwórcy Boga Matki Ojca, byś potrafił łączyć świat materialny z duchowym, byś nie pogubił się na ścieżce swojego rozwoju.
Stoisz tak obejmowany przez skrzydła anielskie. Ich energia przenika ciebie. Kolory energetyczne się mieszają. A to wszystko łączy ogarniające ciebie boskie białe światło. Poczuj tę moc. Daję ci 2 minuty sam na sam aniołami z ich mocą w anielskim uścisku. Poczuj to całym sobą.
Jesteś oczyszczony i odrodzony na nowo. Teraz zgarnij przenikającą kolorową energię, jaka promienieje z ciebie i z aniołów. I stwórz z niej albo różdżkę, albo długopis, albo pióro anielskie. Pomalutku stwórz to. Zobacz, jak z tej kolorowej, przepięknej energii robisz sobie takie dzieło. Teraz anioły od ciebie odstępują. Uśmiechają się. Są w pobliżu, ale już nie obejmują ciebie. Teraz tym piórem, różdżką czy długopisem zakreślasz krąg wokół siebie. To twoja bariera ochronna. Ona będzie ci towarzyszyć. Ona się rozszerzy z każdym krokiem, będzie osłaniać ciebie z boku, góry, dołu, z każdego momentu. Stworzy coś na wzór kuli. Ty wystarczy, że zakreślisz krąg. Zachowaj ten przyrząd, czy to pióro, różdżkę, czy długopis, byś mógł nim kreślić afirmację z czystą, boską intencją. Ono będzie cię prowadzić w pisaniu intencji czy afirmacji. Jesteś oczyszczony, odrodzony jak Feniks. Zacznij pisać swój nowy rozdział, zostawiając, co było za sobą i nie wracaj do tego.